Witam w przeglądzie dev serwera aktualizacji do War Thundera Taniec Smoka, Dance of Dragon. I co, oryginalnie, jak zazwyczaj, był to, byłby to odcinek bazujący na zapisie streama, po prostu zmontowany stream. Ale tak jest uszkodzone audio, powiedzmy sobie, że jakbym wstawił oryginalne audio, to bym dostał z dwadzieścia copyright strike'ów, więc tym razem na ten przegląd sobie zmienimy trochę formułę i wam trochę poopowiadam z offu tutaj, co jest nowego na tym dev serwerze, co możecie oczekiwać z nowej, po nowej aktualizacji do War Thunder. Ale klasycznie omówmy sobie po prostu wszystkie pojazdy po kolei, każde drzewko po kolei poomawiam i ci-, kilka ciekawszych funkcji. Ameryka otrzyma trzy samoloty, ogólnie od razu spoileruję najwięcej w tej aktualizacji chyba. Pierwszym z tych samolotów jest to nowy A dziesięć Warhawk w wariancie C. Będzie się wyróżniał tym, że będzie miał troszeczkę lepsze uzbrojenie i generalnie też lepsze systemy celownicze. Tym bardziej, że będzie miał Target Pod Lightning dwa, więc nic jakiegoś wielkiego. Przy okazji możecie zauważyć, że jest nowy interfejs zmieniania uzbrojenia na samolotach. Teraz jeżeli będziecie zmieniać, y, pylony na samolotach, i to działa też na współczesnych samolotach, jak i na drugowojennych samolotach, widzicie samolot z takiego kadru poniżej. Kolejny amerykański samolot to jest Aardvark F sto jedenaście F. Jest to kolejna wersja samolotu, po prostu Varg sto jedenaście F. Nic niezwykłego, będzie miał lepsze rakiety M dziewięć L i w sumie tyle, co można o nim powiedzieć. Na Warku jeszcze pokażę jedną nową funkcję, bo został dodany nowy wysokościomierz w grze. Ogólnie zawsze wysokościomierz w grze był obniżany za pomocą barometru. Teraz będzie jeszcze radarowy ten wysokościomierz. Będzie można go ustawić w ustawieniach w tej opcji tutaj, gdzie właśnie pokazuję na ekranie. I generalnie wysokościomierz radarowy pokazuje wam wysokość realną do ziemi, bo barometryczny pokazuje wam wysokość do wody, odległość do wody, wysokość do wody. Taki mały detal, możecie mieć albo radarowy tylko wysokościomierz, albo barometryczny, albo obydwa naraz. I możecie też sobie slajdzikiem ustawić, jak bardzo ma być agresywny ten, y, wysokościomierz radarowy, jak ma szybko wam reagować, alarmować na to, że jesteście za nisko względem ziemi. I kolejny i ostatni samolot amerykański, który jest też kopiuj wklej, to jest amerykański pojazd premium Harrier. Kolejny, po prostu jakiś Harrier. Będzie on miał troszeczkę okrojone uzbrojenie, ale będzie miał nowy typ bomb. Bomby, y, lasero, namierzane laserem, czy tam namierzane G P S-em. Na czym będą polegać te bomby? Jak możecie się domyśleć, będą namierzane G P S-em. Jak pokażecie palcem, to tam będą lecieć, ale już nie zmienią toru lotu. Są to bomby, które raz namierzasz i one już tam będą lecieć. Większość nacji otrzyma te bomby na jakichś jetach, więc to nie tylko tak, że będziecie musieli kupić pojazd premium. Niektóre samoloty powinny dostać te nowe bomby. Będą dwa, ko-, dwie konkretnie bomby. Ruskie K B pięćset S i amerykański J D A M trzydzieści osiem. Pokrótce jeszcze mogę omówić, że Amerykanie dostaną nowy czołg T jeden E jeden z działem dziewięćdziesiąt milimetrów, ale tutaj jest dosyć dosłownie, można powiedzieć, kopiuj wklej, tylko po prostu większe działo jest. A z okrętów Amerykanie otrzymają U S S Tennessee. Tennessee, to jak ten stan jeden, taki w Ameryce.
Przejdźmy do kolejnego, kolejnej nacji Niemców. Wielu niemieckich graczy może otworzyć szampana, bo zostanie dodana Puma z A T G M-ami Spike. Oczywiście nie jest to modyfikacja do Pumy, która już jest w grze, tylko konkretnie nowy pojazd. Zrobili osobny pojazd z tej Pumy ze Spike'ami. Ale w sumie to tylko tyle, co mogę powiedzieć o Pumie ze Spike'ami. No Puma ze Spike'ami, no i tyle, jako osobny pojazd. Niemcy jeszcze otrzymają okręt S M S Tuteplow, nie mam na ekranie teraz tej nazwy, więc przepraszam za wymowę. Ale najciekawszy nowy niemiecki samolot to jest szwajcarski P szesnaście. Jest o tyle ciekawy, bo to jest w ogóle unikatowa konstrukcja szwajcarska, która będzie w grze. Niestety będzie pojazdem premium, ale co można o tym powie- samolocie powiedzieć, to że jest zrobiony model przez graczy. Nie jest to model wykonany przez Gaijina, tylko przez graczy. Konkretnie dwóch graczy, którzy nawet sami nie wiedzieli, że to będzie prem-, pojazd premium w grze. Dowiedzieli się dopiero na mniej więcej jak ludzie się dowiedzieli, że zostanie dodany ten samolot do gry, więc, e, trochę przypał. Chyba najciekawszy samolot w tym update'cie, muszę powiedzieć. Jeżeli chodzi o Rosję, najważniejszy nowy samolot jest to oczywiście Su dwadzieścia cztery, który będzie posiadaczem tych właśnie pocisków G P S-owych i zasadniczo niczym więcej się nie wyróżni w grze. Będzie też posiadał inne typy uzbrojenia, ale jeżeli chodzi o walki przeciwlotnicze, będzie posiadał tylko pociski R sześćdziesiąt M, więc nie będzie to samolot myśliwski typowo. Jeszcze chodzi, jeżeli chodzi jeszcze o Rosję, otrzymamy, y, nową szyłkę afgańską i na szyłce afgańskiej mogę pokazać jedną z nowych funkcji, jaką będzie filtry na X-rayu. Będzie można sobie troszeczkę poukrywać niektórych modułów podczas przeglądania modelu X-rayowego pojazdu. I też warto wspomnieć, że większość pelotek typu szyłki, czy jakiś A D A C, A D A C M sto trzynaście, I S O, Czunguska, jakieś tego typu pelotki, tego stylu pelotki na tym B R-ze otrzymają właśnie nowe dedyk-, y, szczegółowe modele. Warto o tym wspomnieć. Z dwóch jeszcze dodatkowych zmian warto wspomnieć, że T osiemdziesiąt E U jeden otrzyma siatkę kamuflującą na wieżę. Wygląda troszeczkę komicznie. Y, I, i będzie zmiana, jeżeli chodzi o helikoptery. Helikoptery też otrzymają nowy, szczegółowy model zniszczeń, jak czołgi, a dokładnie mowa o modułach ko-, uszkodzenia panelu sterowania i elektroniki. Bardzo to fajnie wygląda na K pięćdziesiąt, ale też to dotyczy Apache na przykład. Teraz będę bardzo mocno szybko przeskakiwał po nacjach, bo tu tylko jakieś nowe maszyny bez już omawiania nowych mechanik będzie. Wielka Brytania otrzyma nową pelotkę Stormer, która jest po prostu pelotką z wulkanem i Stingerami, nic więcej w zasadzie. A z samolotów otrzyma australijskiego Aderwika wersji sto jedenaście C, który będzie miał troszeczkę więcej flar od wersji amerykańskiej F, ale nie będzie miał tam wszystkiego, wszystkich typów uzbrojenia przeciwczołgowych. Japonia przede wszystkim otrzyma nowy pojazd kołowy R C V R.
Prototypowy. Jest to, jak widzicie, pojazd kołowy tak z gatunku szczurasów, który ma dosyć ciekawą kamerę dowódcy, bo ma bardzo wychyl-, wychyloną do tyłu tą kamerę dowódcy i można ją jak na S T R V sto dwadzieścia jeden wychylać do góry. Ale nic więcej nie ma w sumie do powiedzenia. Jest to nowy pojazd, pierwszy pojazd w ogóle dywizjonowy dla Japonii. Oczywiście jeszcze z Japonia otrzyma dwa kajaki, taki jeden mały kajaczek, a w plik-, z plików gry jeszcze wiemy o okręcie pancerniku Amagi. Jak to coś, ok-, okręt Amagi, pancernik Amagi nie jest do końca historyczną konstrukcją, bo historycznie były plany skonstruowania pancernika Amagi, ale skończyło się na przerobieniu jednego z czterech konstruk-, y, szkieletów tego okrętu na lotniskowiec. Jednak w W T K zobaczymy właśnie ten dokończony prototyp, y, wizja artystyczna, można powiedzieć, pancernika Amagi, który jest, stał się jednak pancernikiem i wszedł jako do służby jako pancernik. Jakby ktoś miał mówić, że w War Thunder są historyczne pojazdy, to nie, to jest przykład. <laughs> Włochy. Włochy otrzymają Tornado, który będzie wcześniejszą wersją tego, co i tak już mamy w drzewku dostępne. Nic więcej. Japonia chyba otrzyma najwięcej pojazdów w tym update'cie jak na razie. Otrzyma dwa samoloty. Jeden typowo chiński samolot J dziesięć i pakistański samolot J F siedemnaście. Są to dwa samoloty, jeden jest drzewkowy, ten pakistański jest dywizjonowy i to, co mogę opowiedzieć o tych samolotach, w sumie co można nic, jakichś nowych mechanik nie wprowadzają. Mogę tylko powiedzieć ciekawostkę, że na dev serwerze, na serwerze testowym mają dosyć popsuty model lotu i kręcą bączki jak powalone, ale mam nadzieję, że to poprawią, bo jeżeli w takim stanie samoloty dojdą do serwera ogólnego, publicznego, no to to będą najbardziej manewrowe samoloty w historii gry, ale wątpię, że takie samoloty dodali. Z czołgów dodano dwa, jeden będzie drzewkowy, dokładnie tajwańska pelotka Antylopa, Antylope, która będzie trakkunem. Jest to bardzo mała ciężaróweczka, dosłownie taki słodziak malutki, jak się, jak się nim jeździ, to się wydaje, jakby się zabawką jeździło z doczepioną bronią na pace. A drugi czołg to będzie pakistański znów czołg premium Al-Kahid. Jest to też już kopiuj wklej pojazd, bo to jest M B T dwa tysiące, który i tak już mamy w grze. Francja też otrzyma swój pierwszy pojazd dywizjonowy, a dokładnie C V dziewięćdziesiąt trzydzieści pięć. Nie jest to całkowicie nowy pojazd w grze, ale miło widzieć, że Holendrzy otrzymają chociaż jeden, jakiś jeden pojazd w grze. Chociaż ja bym wolał, żeby jak dostali samoloty benelukskie kraje, to żeby jakieś czołgi w większej ilości zostały dodane do gry. Jeżeli chodzi o Francję, no to jeszcze zostanie dodane francuskie drzewko okrętów przybrzeżnych. Wiem, bardzo wiele to osób obchodzi i warto wspomnieć tutaj, że okręt La Combattante otrzyma pociski S S jedenaście jako pociski kierowane na swoim wyposażeniu jako okręt. Szwecja jak na razie otrzyma tylko premium pojazd K W jeden tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, nic więcej. A Izrael otrzyma dwa pojazdy. Ten jeden pojazd, którego nie wiem co to jest, bo mi się wyświetla tylko pusty hangar, jak go próbuję wyrenderować. A drugi to jest czołg Tiran sześć, czyli T sześćdziesiąt dwa w wersji takiej przerobionej, zdobycznej. No po prostu Tiran to jest T sześćdziesiąt dwa i tyle.
Z mniejszych zmian, które wcześniej zapomniałem omówić, to jest to, że dodali nowe celowniki do gry. Współczesny celownik amerykański, współczesny celownik rosyjski i konkretnie celownik systemu celowania Sosna. Wydaje mi się, że chyba wszystkie czołgi w grze mogą sobie zainstalować ten celownik i w sumie tyle. Też zmieniono to, jak są wyświetlane pociski smogowe na okrętach. Nie wiem, czy to całej grze zmieniono pociski smogowe, ale na okrętach najlepiej to widać. Po prostu teraz pociski smogowe będą lepiej się dostosowywać do większych rozdzielczości gry, bo one miały z tym problem, jakby nie patrzeć. I ostatni news, który warto podać, to, że będą dosyć duże zmiany balansowe na mapie Europa Wschodnia. Zostaną zniszczone wszystkie mosty na mapie, więc nie będzie dało się pojechać na północną wersję, północ mapy i zostanie dodany jakiś nowy wariant tej mapy, o którym na razie nic nie wiemy. Po prostu ma być jakiś nowy wariant, nowe ustawienie punktów kontrolnych na tej mapie, nowa wersja tej mapy. Dobra, mam nadzieję, że jakkolwiek uratowałem ten przegląd dev serwera. Mam nadzieję, że miło się słuchało mnie takiego mniej zmontowanego, mniej ciętego słowa. Pamiętajcie o lajku, subiku, widzimy się w kolejnych materiałach. I co? Piszcie w komentarzach, czy czekacie na tą aktualizację, co wam się podoba w tej aktualizacji i życzymy jego czekania na aktualizację samą sobie. Cześć!